Dobrze, moi drodzy, zacznijmy przygotowanie naszych gołąbków bez zawijania od przedstawienia wszystkich składników. Jak widzicie, tutaj w misce mam już kapustę, kapusta młoda, pokrojona drobno, tak żeby bardzo fajnie się chrupało w naszych gołąbkach. Tutaj jest ryż, ugotowałem szklankę ryżu sypkiego, gotujemy na pół miękko, ponieważ jeszcze kiedy będziemy wypiekali nasze gołąbki, on sobie jeszcze dojdzie, zmięknie i będzie ok. Tutaj jedna średnia cebula pokrojona też drobno w kosteczkę, jedno jajko oraz 400 gram wieprzowiny. Wszystko musimy razem ze sobą połączyć, więc nic trudnego. Wszystkie składniki lądują w jednej misce. Nasze mięsko również i jajko. Już na tym etapie możemy sobie nasz farsz, nasze mięsko doprawić. Także ląduje tutaj słuszna porcja pieprzu czarnego mielonego, około pół łyżeczki oraz około pół łyżeczki na taką ilość soli jodowanej. Wszystko teraz musimy sobie wymieszać. Najlepiej zróbcie sobie to ręką. Najwygodniej. Wtedy wszystko będziecie dobrze czuli, czy jest dobrze wymieszane. Chwilę to potrwa, tak więc wrócę do Was już z wymieszaną masą. Całą masę mamy już fajnie wymieszaną, także przejdźmy do formowania naszych gołąbków. Skropmy sobie dłonie odrobiną oleju, a to po to, aby nam się nie przyklejało nic tutaj do rąk i fajnie nam się lepiło. Także jedna porcyjka będę robił dosyć sporej wielkości. Najpierw kulka i później w dłoni delikatnie sobie robię taki podłużny kształt. Oczywiście już kształt zależy od Was, jak chcecie, jaki Wam jest wygodny do jedzenia. Tak więc taką czynność powtarzamy z pozostałymi. Cyk. Zobaczcie, jak to szybko idzie. Ja zrobię całą resztę i zaraz będziemy je smażyć. Dobrze, nasze gołąbki są uformowane. Jak widzicie, wyszło nam tutaj 6, 10, 10 sztuk takich dosyć sporych i jeden taki rodzyneczek z pozostałego farszu. Także zaczynamy smażenie na patelni, rozgrzany tłuszcz. I teraz jeden po drugim będziemy sobie osmażać z każdej strony.
Około 3-4 minutek z każdej strony i przejdziemy do obsmażania kolejnych. Mielone już podsmażyłem na patelni. Zobaczcie, są bardzo fajnie zrumienione. Tutaj mam pierwszą porcję. Jest tutaj 5. Przekładam je do takiej brytwanki specjalnie, no bo jak gołąbki, to i sos. Sos oczywiście pomidorowy, także wszystko razem będzie się jeszcze dusić. Przełóżmy sobie pozostałą część. Może być piętrowo poukładane, nic im się nie stanie. Nie pogniotą się, nie poduszą. Wystarczy je tylko dobrze podsmażyć na patelni. Tutaj tego naszego rodzyneczka. Ok. Patelnię odkładam. I teraz co? Tak jak wspomniałem, sos pomidorowy. Sos pomidorowy możecie sobie przygotować, czy to ze świeżych pomidorów, jeżeli jest sezon. Są bardzo dojrzałe, słodkie i najlepsze w swoim smaku i aromacie. Możecie użyć koncentratu pomidorowego, wtedy wrzucacie sobie kilka łyżek koncentratu, zalewacie bulionem, wszystko razem sobie gotujecie jakiś czas, doprawiacie według uznania solą i pieprzem. Jeżeli lubicie gęste sosy, możecie sobie je po prostu albo odparować, no albo w gorszym przypadku zagęścić mąką. My jednak nie będziemy używali ani koncentratu pomidorowego, ani świeżych pomidorów. Może świeżych pomidorów poniekąd użyjemy, ponieważ dodam właśnie w tym momencie koncentratu przecieru pomidorowego, który sam właśnie zrobiłem w zeszłym roku z pomidorów typu Lima. Bardzo słodki, fajny przecier. Teraz wystarczy tylko wszystko razem poddusić. Włączmy sobie grzanie. Na tym etapie troszkę popieprzmy, posolmy. Sos jest już, nie sos, tylko przecier zrobiony właśnie tak jak mówiłem z dojrzałych pomidorów. Były one dosyć słodkie, ponieważ zostały one kupione w sezonie, także najlepsze tutaj pomidorki, jakie tylko możecie mieć.
się znajdują. Tak więc nie będziemy dodawali żadnego już cukru. Wy do koncentratu polecam Wam dodać zawsze około pół łyżeczki cukru, wtedy ten sos pomidorowy jest troszkę głębszy, ma troszkę lepszy smak. Z reguły zawsze, kiedy używamy do jakiegokolwiek przepisu pomidorów, żeby zredukować ich kwasowość, warto dodać szczyptę cukru. Jak widzieliście przed chwilą, posoliłem jeszcze nasz sos. Teraz wszystkie aromaty, które są w naszych gołąbkach, przejdą do sosu, przegryzą się. Aromat pomidorów przejdzie do gołąbków, także chwilkę wystarczy to sobie wszystko teraz poddusić. Myślę, że około 10-15 minut, zaraz to przykryję. Wszystko razem się tutaj, wszystkie aromaty się wymieszają. Także widzimy się za chwilę, już będę wykładał do Was gotowe danie. I co? Będziemy jedli. Dobrze, nasze gołąbki są już gotowe. Tak jak mówiłem, dusiłem je jeszcze w sosie pomidorowym około 15-20 minut. Na pewno już są ok. Zaraz sobie ich spróbujemy. Zobaczcie tylko, jak one się prezentują z każdej strony. Specjalnie nie polewałem sosu, abyście dobrze je widzieli tutaj, żeby nie było nic przykrytego. I spróbujmy. Zapomniałem widelca, więc taką łychą. Zobaczcie, w środku są pięknie wysmażone. I skosztujmy. Pyszotka. Coś wspaniałego. Bardzo szybki przepis i pomysł na obiad, także zachęcam do skorzystania z tego przepisu. Obejrzyjcie pozostałe moje filmy. Zachęcam Was do subskrypcji tego kanału. Koniecznie zostawcie łapkę w górę. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku, a teraz życzę Wam smacznego.